Hej, cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie.
One, two, three.
Dzisiaj przychodzę do Was chyba bardziej przeze mnie wyczekiwanym niż przez Was e, haulem takim ślubnym. Ogólnie przedłużałam robienie tego filmu z tego względu, że cały czas myślałam, że tych rzeczy mam na tyle mało, że nie warto na razie tego haulu robić, ale dzisiaj postanowiłam, że je wszystkie zbiorę w kupę i wyszło na to, że jest ich bardzo dużo, więc stwierdziłam, że nagram ten film, a potem ewentualnie będę robić kolejne części tych hauli zakupowych, e, takich właśnie ślubnych. Ogólnie jeśli jesteście pierwszy raz na moim kanale, to dzień dobry, serdecznie Was witam. Ja jestem Wiktoria i robię tutaj taki content bardzo z mojego życia, takie rzeczy, które aktualnie mnie dotyczą. Aktualnie rzeczy, które mnie dotyczą i najbardziej są w ty- na tym kanale takie pokazywane, jest to macierzyństwo, jest to y, oszczędzanie finanse oraz właśnie tematyka ślubna. To się powoli zacznie u mnie pokazywać przez następne przynajmniej dwa miesiące, ponieważ właśnie za dwa miesiące mam swój ślub, swoje wesele, dlatego muszę zacząć ogarniać rzeczy na nie. Ogólnie tematyka mojego ślubu, wesela y, jest to styl rustykalny, a jeśli chodzi o takie kolory przewodnie, które chciałabym, żeby się pojawiły, to jest to taki kolor zielony, eukaliptusowy, szałwiowy, coś takiego. Do tego jest złoty, juta drewno, czyli taki brązowawy i biały. Także takie mniej więcej kolory chciałabym się, żeby się pojawiły na moim weselu. No i większość z tych rzeczy, które tutaj mam, jest właśnie w takich kolorach i w takim stylu. Jeśli chodzi o, o miejsca, w których kupowałam, to jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo różnych miejsc i będę Wam pokazywać te rzeczy i mówić, skąd one są. Pierwszą rzeczą, którą kupiłam, jest to takie oto wiaderko, już Wam pokazuję. Wygląda bardzo niepozornie, ja wiem. Takie z taką drewnianą rączką, metalowe ono jest. Ogólnie jest ono sprzedawane jako osłonka na doniczkę, na kwiatka, ale u mnie będzie ono wykorzystane do tych iskierek miłości, czyli po prostu do sztucznych ogni. Będą one powsadzane właśnie tutaj do środka. No i taki jest plan na to, na to opakowanie ogólnie. Nie wiem, czy coś tutaj będę jeszcze kombinować z nim, czy zostawię je takie, jakie jest, czy pomaluję je jeszcze tą taką czarną farbą kredową, tą tablicową, że można na niej kredą pisać. Nie wiem, czy będę coś jeszcze z nim kombinować. Na razie jest ono w tej W takiej okazałości są one takie białe, trochę przechodzące w taki kredowy właśnie kolor, ale ogólnie tak ono wygląda. Jeśli chodzi o ceny, to zapłaciłam za nie bodajże tak piętnaście złotych. I kolejną rzeczą, jeśli chodzi o to właśnie, to jest, to są sztuczne ognie. Kupiłam sześćdziesiąt sztuk, ale nie mam ich jeszcze tutaj, dlatego ich Wam nie pokazuję. Są one zamówione w sklepie, ale zapłacę za nie osiemdziesiąt złotych. I są to takie sztuczne ognie, one są bodajże półtora minuty, półtorej, półtorej minuty się palą, także tak. Kolejnym miejscem, gdzie kupowałam, jest to Shein i tam również zakupiłam kilka rzeczy i już Wam je pokazuję. Także pierwszą rzeczą, którą kupiłam, jest to, uwaga, mój welon ślubny, a właściwie to oczepinowy, ponieważ ja nie planuję mieć weselnego welonu, ale potrzebuję jakiś, potrzebowałam mieć jakiś welon na oczepiny, więc zakupiłam sobie taki najprostszy i najtańszy, szczerze mówiąc, welon, jaki był na Shein. I wygląda on w ten sposób. Już Wam pokazuję go. Jest on dość długi, nie spodziewałam się w sumie, że będzie aż taki długi. Musiałabym go w jakiś sposób wyprostować, nie wiem jeszcze, jak to zrobię, ale na razie prezentuje się on w ten sposób. Wiadomo, że jeśli byłby to taki welon, wiecie, typowo ślubny, to no nie do końca, bo jednak ta klamerka jest taka licha, e, ciężko, te, ten, tam wstążeczka nie wygląda jakoś tak pięknie i okazale, e, więc no jeśli chodzi o takie typowo na cały ślub i wesele welon, to nie do końca wydaje mi się, że jest on na tyle okazały i ładny, żeby go w ten sposób wykorzystać, ale jeśli planujecie w ten sam sposób jak ja decydować się na coś innego niż welon na typowo waszą fryzurę ślubną, to wtedy taki welon na oczepiny jak najbardziej wydaje mi się, że wystarczy. Kolejną rzeczą, którą zakupiłam na Shein, jest już trochę bardziej istotna dla mnie rzecz i jest to taki oto wianuszek. Nie wygląda on też jakoś specjalnie pięknie, może i bardzo okazale, ale ym, wykorzystam go, wykorzystam go w swojej fryzurze ślubnej, z tego względu, że chciałabym tutaj właśnie wykorzystać również kwiaty świeże, takie żywe. Dlatego właśnie zależało mi na tym, żeby on miał takie delikatne te druciki i miał szpary między tymi ozdóbkami, żeby właśnie w te miejsca po wrzucać jakieś tam kwiatki drobne, takie żywe. Na końcach jest również taka tasiemka biała. Tak to się prezentuje. Nie wiem, nie miałam jeszcze mojej fryzury próbnej. Pokażę to mojej tej fryzjerce, która będzie mnie czesać na ślub i wtedy może ona coś wykombinuje z tym. Ogólnie pomysł na fryzurę już mam, no ale zobaczymy, czy będzie to wykorzystane, czy nie. Nie będę żałować na pewno, jeśli nie będzie wykorzystane, bo nie było to bardzo drogie, dlatego właśnie zdecydowałam się na coś w tym stylu, bo nie chciałam, żeby to było za drogie, żebym potem nie żałowała. Kolejnymi miejscami, w których kupowałam, to było Shopee i Aliexpress i szczerze mówiąc to nie do końca wiem, nie rozróżniam do końca, skąd są jakie z tych rzeczy, ale wydaje mi się, że asortyment między tymi sklepami się za bardzo nie różni, więc tak czy inaczej, jeśli będziecie szukać i na tym, i na tym, to wydaje mi się, że znajdziecie wszystkie te produkty. Pierwszą rzeczą, którą zakupiłam, jest to mech. Pokażę Wam go, chociaż sypie się on troszkę, to mimo wszystko wygląda bardzo ładnie według mnie. Jest on taki e, mięciutki, tak jakby był normalnie żywy, nie jest taki jakiś bardzo twardy czy coś, jest tak jakby był żywy normalnie, taki giętki i u mnie on będzie wykorzystywany w dekoracjach, dlatego właśnie kupiłam taką dość sporą paczuchę, o taką właśnie. Kolejna rzecz, w sumie nie zakupiona przeze mnie, ale otrzymana, można tak powiedzieć, jest to taki oto, ym, nie wiem jak to nazwać, taka wielkie pnącze eukaliptusa, liście eukaliptusa. Jest ono dość spore, chociaż nie jest jakieś aż takie wybitnie długie. Ym, Wygląda ono z daleka bardzo ładnie, z bliska widać, że to jest jednak sztuczne, wiadomo, ale z daleka w trakcie dekorowania to wygląda on naprawdę ładnie. Ta całość kosztowała jakoś mniej więcej między dwadzieścia a dwadzieścia pięć złotych i szczerze mówiąc, jeśli bym miała ją kupować na własną rękę, to bym jej nie zdecydowała się na to, bo nie wiedziałabym, czy to nie będą wyrzucone pieniądze w błoto, a jednak dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych to już jest dość spora kwota jak dla mnie na takie strony. Ale u mnie wyglądało to w ten sposób, że kupowałam rzeczy na Filipa urodziny i niektóre przyszły e, zniszczone i przez to chciałam refundację pieniędzy. Pan powiedział, że wolałby, żebym sobie wybrała jakąś inną rzecz zamiast tego. Ja stwierdziłam, że okej, wykorzystam tą rzecz, która była zniszczona. Była to taka figurka rekinka na tort. Ona była płetwa po prostu ułamana i przez to, że tej płetwy nie było, i tak wykorzystałam go, tego rekina na torcie, a tak jakby dostałam w zamian za to dostałam, dostałam te listki właśnie. Mimo że one były dość No były dość sporo droższe niż tamta figurka, ale pan nie chciał mi robić problemów, więc po prostu dał mi te liście zamiast y, refundacji pieniędzy albo wysyłania drugi raz tego samego, tej samej figurki, bo jej właśnie nie miał w magazynie. Dlatego właśnie y, taka win-win situation dla mnie, bo ja po prostu e, dzięki temu zyskałam y, dodatkową rzecz poza tą figurką. I to były właśnie te listki e, eukaliptusa. Kolejna rzecz, którą zakupiłam, były to zakupy na Shopee i było to z jednego sklepu. Pierwsza rzecz, którą zakupiłam, to były takie mm, jakby, wiecie, jak robicie z balonów taką wielką, nie wiem jak to nazwać, taką bramkę z balonów albo no coś, żeby te balony ułożyć, że one są po prostu powkładane w taką tasiemkę z dziurkami. Wygląda to w ten sposób. Jest to taka dość długa tasiemka i w niej są właśnie takie dziurki, w które wsadza się końcówkę z balonów i wtedy one są tak ładnie ułożone. Trochę teraz żałuję, bo pokupowałam tego multum, a one są naprawdę długie, więc wykorzystałabym je przynajmniej na kilka takich jakby miejsc. Kupow- kupowałam to z myślą, e, dlatego, że chciałam e, przed moich rodziców blokiem, przed klatką po prostu zrobić taki z balonów bramę taką, albo nie wiem jak to nawet nazwać. Moja mama mi powiedziała, żebym kupiła tego więcej, bo wtedy była jakaś darmowa przesyłka, jeśli się zapłaciło jakąś tam kwotę i że mam kupić właśnie tego więcej. I wolałabym, szczerze mówiąc, teraz jakbym drugi raz kupowała, kupić tego mniej, a kupić zamiast tego coś innego. A aktualnie mam ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ale poza nimi kupiłam również balony. I jak widzę, w balonach też jest to, więc super, mam ich siedem. Jeśli chodzi o balony, to jest to bodajże pak dziewiętnastu balonów, jakoś tak. I te balony mają trzy kolory. Jeden kolor jest to taki nude, taki właśnie różowawy, delikatnie nudowy kolor. Do tego kolor tutaj jest, no na zdjęciu był to kolor taki właśnie szałwiowy, bardzo ładny, zielony. No tutaj jest taki ciemniejszy, może jak się nadmucha będzie inaczej wyglądać. I złoty. I z tych trzech kolorów składają się jakby cały zestaw tych balonów. I drugie zakupy z Shopee też. Jest to ogólnie zakup, który nie do końca teraz po czasie się okazuje, że mi się przyda do tej rzeczy, do której on miał być, ponieważ są to takie łodyżki eukaliptusa.
Takie pojedyncze łodyżki. One też z daleka będą wyglądać ładnie, z bliska wiadomo, że widać, że są one sztuczne, ale powiem Wam, że ja je kupiłam za bodajże pięćdziesiąt groszy za sztukę, a potem jak drugi raz patrzyłam, już chciałam dokupić ich więcej, bo okazało się, że mam więcej dekoracji na stół, w których miałam je właśnie wykorzystać wcześniej, to już były po dwa pięćdziesiąt za sztukę, więc stwierdziłam, że nie. Ogólnie jednak będę miała na stołach żywe kwiaty, no a te łodygi będę musiała wykorzystać w jakiś inny sposób, ale na pewno się je jakoś wykorzysta. Kolejną rzeczą, którą zakupiłam, była, był to zakup, który zrobiłam w sumie e, tylko dlatego, że musiałam coś dobrać jeszcze do zamówienia, żeby mieć czterdzieści złotych na Allegro, żeby był smart i żebym miała darmową wysyłkę. I jest to takie ze sklejki, to w ogóle to, no wiecie, nie chcę tego odpakowywać, ale no to jest ogólnie taki jakby toper na tort, można nawet powiedzieć. Jest tu napisane miłość jest słodka. U mnie to nie będzie toper na tort, tylko będzie on na słodkim stole. W jakiś tam sposób się tam znajdzie, ale właśnie w ten sposób to wygląda. Tam kosztowało kilka złotych, bo po prostu potrzebowałam do zamówienia. A to zamówienie, do którego to potrzebowałam, było to zamówienie, w którym było coś takiego, co wygląda niepozornie jak zwykła kora drzewa brzozy, a jest to kubeczek, słuchajcie. Jest to kubeczek. Chciałam coś takiego, co będzie bardzo fajnie wyglądało na księdze gości i właśnie jest to taki kubeczek zrobiony z drewna i w nim będą właśnie mazaczki, które będą przydawać się do mojego, do mojej księgi gości i wydaje mi się, że wygląda to naprawdę uroczo. Kolejna rzecz, która była również w tym zamówieniu, jest to coś, co zapomniałam wziąć z pokoju, już nie chce mi się wychodzić. I to było też w tym zamówieniu, to były takie małe krążki drewna, takie malutkie. Z jakiego względu je potrzebuję? Z, ze względu na moje winietki, bo będą to szyszki. Szyszki nie ustoją mi ładnie, będę musiała je przykleić właśnie do tych plastrów drewna i wtedy będą ładnie stały mi na stole, nie będzie żadnych problemów, że będą się przewracały. I kolejne zamówienie składało się właśnie z tych mazaków. Są to mazaki permanentne, ponieważ moja księga gości będzie trochę nietypowa. Jest to księga gości zrobiona z klocków jengi. Do nich, żeby to się po jakimś czasie nie zniszczyło, to właśnie chciałam zakupić permanentne mazaki, markery. Tylko że te markery musiały być cienkopisami z tego względu, że no zależało mi na tym, żeby fajnie to wyglądało na tych klockach. Muszę jeszcze zobaczyć, czy to się nie będzie na tych klockach rozlewać, ten, ten mazak. Mam nadzieję, że nie. I zobaczymy, no będę musiała coś napisać na jednym klocku i wtedy się okaże.
Klocki, y, klocki. <laughs> Mazaki wyglądają w ten sposób. Jest to no, dość sporo kolorów. Są to maz- mazaki z firmy Sharpie, czyli taka dość znana firma. Jest to Permanent Marker. A właśnie połowa mi wyleciała. Ale wygląda on w ten sposób. Wygląda on w ten sposób i jest to, jak widzicie, taki cienkopis, ale właśnie permanentny. I na tym mi najbardziej zależało, dlatego zdecydowałam się na te. Dokupiłam jeszcze jeden dodatkowy czarny, on też jest takim cienkopisem troszeczkę grubszym, co prawda. W ten sposób on wygląda. Z tego względu, że też mi brakowało właśnie do czterdziestu złotych, kilku złotych, ale ogólnie poza tym czarnym to jest ich dość sporo i jest duży jakby wachlarz kolorów, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, a księga gości będzie kolorowa dzięki temu. No są, o, w ten sposób wyglądają. I tak się to będzie prezentować na moim stoliku księgi gości. Kolejną rzecz zamówiłam na mm, Facebooku i tam na Facebooku też dość sporo rzeczy zamawiałam, z tego względu, że są to ludzie, którzy wy-, wystawiają na grupach takich facebookowych e, różne rzeczy, pozostałości po swoich weselach albo e, jakieś takie różne weselne właśnie e, rzeczy na tych różnych grupach. I ja zakupiłam sobie takie właśnie też małe, średnicowo, plastry drewna, drzewa, brzozy. Ja w ogóle mam bardzo dużo takich różnych plastrów, bo mam te malutkie właśnie na winietki, mam te na numerki stołów, mam, ale to numerki stołów dopiero jeszcze zobaczycie, jak będą już gotowe, że to jest dość ciekawe. Zobaczycie. Potem drewno mam właśnie jeszcze to. Potem mam drewno jeszcze na mm, moich dekoracjach takich już typowo, co są na stołach, to też mam drewniane kółka, plastry i mam pod mój tort weselny też taki plaster duży drewna. Także tych plaster drewna też się naoglądacie, bo jest ich dość sporo we wszystkich tych moich częściach różnych dekoracji. Ale po prostu mi się to bardzo podoba i podoba mi się ten styl i klimat. Kolejna rzecz, którą zakupiłam, jest to rzecz z Ikei i jest to taka skrzynka drewniana, taka w sumie wykorzystywana chyba najbardziej w organizacji spiżarni czy kuchni. Taka najzwyklejsza, wiecie, drewniana, ona się nazywa w ten sposób, czyli się nazywa knaglig. Knaglig. <laughs> Jeśli chcecie sobie zobaczyć, jak ją wykorzystam, będzie to w ogóle, już tak tylko Wam podpowiem, będzie to Moja yy, na koperty, skrzynka na koperty. Więc jeśli będziecie chcieli zobaczyć, jak ją wykorzystam, to zobaczcie sobie kolejny filmik z tej serii, który pojawi się, mam nadzieję, w najbliższym czasie. Jak już jesteśmy przy Ikei, to mam również taki oto słoik, którego teraz Wam nie umiem pokazać, musiałabym go otworzyć. O, wygląda on w ten sposób, z taką właśnie szklaną też i górą. I ten słoik będzie na moi, mój stolik słodki stół. Ogólnie to tych słoików mamy bodajże cztery, ale ja zakupiłam jeden, pozostałe kupiła moja teściowa, bo ona chciała na... przyszła teściowa, <laughs> bo ona chciała na urodziny brata Kamila kupić również takie coś na słodki stół, więc ona zakupiła trzy pozostałe i ona mi je też pożyczy na wesele pozostałe, a ja zakupiłam jeden, bo ten mi się przyda na pewno później do domu również, organizacji domu w przyszłości. I kolejne rzeczy, które zakupiłam z Ikei. Był to taki trochę randomowy zakup. Jak już weszłam do... do czego? Do koszyka, to zobaczyłam, że są na promocji takie świeczuszki malutkie. One były bodajże za trzy albo dwa, chyba za dwa, za dwa złote. One są co prawda małe, myślałam, że są troszeczkę mimo wszystko większe. One są jak, nie wiem, pół mojego palca, także naprawdę maluśkie. Ale ja je wykorzystam. Wykorzystam je właśnie do moich dekoracji stołu, bo ja planowałam zrobić tak, żeby zbierać słoiki, takie małe słoiki i do nich wsadzać właśnie świeczki z Ikei. I jak stwierdziłam, że znaczy nie muszą być z Ikei, ale ogólnie, że świeczki, białe świeczki chciałam do nich wsadzać. No i stwierdziłam, że jeśli bym i tak musiała kupić świeczkę, jeszcze kombinować wszędzie te słoiki, to i tak by mnie wyszło to więcej niż za te świeczuszki, więc kupiłam te świeczki. One jakoś tam pachną delikatnie, ale jakoś tak nie za mocno, więc stwierdziłam, że je wezmę, zrobię je jutą tutaj naokoło i wydaje mi się, że będą ok. Kupiłam ich dziewięć, takich mam. Jak już o jucie mowa, to mam również pełno juty. Jeszcze zakupiłam jedno, bo to mi się bardzo dużo tego przyda właśnie w całych tych moich dekoracjach, dlatego juty nigdy za wiele. Kolejna rzecz, którą zakupiłam, jest troszeczkę niepotrzebna w sumie na to wyszło. Jeśli macie jakiś pomysł, w jaki sposób mogę je wykorzystać, to dajcie mi znać, bo ja je miałam wykorzystać do szyszek dla gości, tych takich podarunków małych, ale jednak będą one inaczej zrobione, dlatego zastanawiam się, co z nimi w tym momencie zrobić. Są to takie jakieś etykietki małe.
I one są naprawdę małe, bo one też są jak taka je dwie trzecie mojego palca, więc wyszło w sumie, że są dużo mniejsze niż myślałam, że będą. E, więc ich mam bardzo dużo, bo mam jedną taką paczuszkę i drugą taką paczuszkę. I one też są chyba z Aliexpress albo z Shopee. E, no i nie wiem, co z nimi zrobić. Także jeśli macie jakiś pomysł, co mogę z nimi wykorzystać, jak je wykorzystać, to dajcie mi znać. I ostatnia rzecz, którą zakupiłam, jest to taki baner. Były takie banery również z napisami już na nich, ale ja stwierdziłam, że kupię sobie taki i ewentualnie coś napiszę na nim, jeśli będę chciała. Nie wiem, czy go dam na słodki stół, czy go dam na pod naszym stołem jakoś wykorzystam, czy gdzieś tam, ale na pewno jakoś go wykorzystam. Jest to taki właśnie baner z Juty również. I tak to jest wszystko, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, wam, że Wam się spodobał. Ja tutaj mam trzydzieści minut nagrywek, także mam nadzieję, że nie będzie on dla Was za długi. Jeśli będziecie chcieli, to zapraszam Was również do innych filmów z mojej tematyki ślubnej, bo już kilka takich powstało, one są na playliście, jedny, jest, są one na playliście na moim kanale zapisane, także zapraszam Was na nią. A jeśli chcecie również oglądać inne moje filmy, to również do nich zapraszam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, bo wtedy będę wiedzieć, że chcecie więcej z tej serii filmów oglądać. Ja również będę jeszcze nagrywać na pewno więcej z tej tematyki ślubnej i bardziej takiej mm, D I Y, coś takiego, bo chciałabym również pokazać Wam, w jaki sposób tworzę moje dekoracje ślubne, bo mój ślub będzie taki budżetowy trochę. Staram się jak najwięcej zrobić sama i również wykorzystać pomoc rodziców, którzy chcą nam pomóc w tym, żeby właśnie stworzyć te rzeczy weselne. Ale na razie to jest wszystko, co mam dla Was do pokazania. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie za oglądanie. Życzę Wam miłego tygodnia.